Cześć, tu MacGuffin. Grupa ocalałych w postapokaliptycznym świecie planuje zniszczyć firmę produkującą roboty, która pochłania i wyczerpuje wszystkie naturalne zasoby na świecie. Dzisiaj pokażę Wam odcinek 8 Autofab z brytyjskiej antologii serialu science fiction z 2017 roku pod tytułem Philip K. Dick Electric Dreams. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Odcinek rozpoczyna się od Emilii, wracającej do miasta i słuchającej wiadomości w radiu. Speaker ogłasza, że napięcia między USA a Rosją rosną, niepokojąc Chiny przed nadchodzącym konfliktem. Nagle radio traci sygnał, a Emily widzi przelatujący nad nią pocisk rakietowy. Wychodzi z samochodu, aby zobaczyć, gdzie ten pocisk zmierza i widzi, jak uderza w miasto, zamieniając je w pył. Wówczas budzi się ze snu. Minęło 20 lat od tego, gdy ta rakieta zniszczyła miasto, co pociągnęło za sobą wojnę światową, która zniszczyła większość cywilizacji. Teraz Emily mieszka w małym miasteczku ocalałych, próbujących odbudować cywilizację. Jeden z głównych problemów jest zatrzymanie fabryki samochodów. Fabryka samochodów to zautomatyzowana, sztuczna inteligencja kontrolująca produkcję podstawowych produktów podczas wojny. Problem polega na tym, że autofabryka została zaprojektowana zgodnie z zasadami konsumpcjonizmu, zakładając, że ludzie muszą konsumować produkty, aby być szczęśliwymi. Muszą być pozbawieni wolności wyboru i wolnej woli. Autofab stał się czymś, czego ludzie nigdy nie wyobrażali sobie. Jest jedynym producentem produktów wytwarzającym ogromne ilości toksycznego gazu i wody. Większość ziemi na Ziemi jest niezamieszkana. Oznacza to, że mimo zakończenia wojny lata temu ludzie nie byli w stanie się odbudować, ponieważ autofabryka kontroluje każdy minerał na świecie i nie pozwala nikomu pracować ani opuszczać swojego małego miasteczka. Autofab prowadzi stałe nadzorowanie, a jeśli ktoś próbuje opuścić granice miasta, natychmiast zostaje zabity. Emily i mieszkańcy miasteczka mają dość fabryki samochodów i chcą, aby została zamknięta, ale aby to zrobić, muszą nawiązać pierwszy kontakt ze sztuczną inteligencją Autofab i poinformować ją o zakończeniu wojny. Zespół wierzy, że jeśli Autofab zostało stworzone do pracy podczas wojny, może samo się wyłączyć, jeśli dowie się, że już nie jest potrzebne, a jeśli ten plan nie zadziała, zespół ma w zanadrzu plan B, aby skontaktować się ze sztuczną inteligencją. Najpierw muszą jednak przyciągnąć jego uwagę, dlatego składają zamówienie na pewne produkty. Zespół składający się z Emily, lidera miasteczka Conrada i proboszcza czeka ukryty, gdy dron przylatuje, aby dostarczyć produkty. Emily używa improwizowanego oszczepu, aby zestrzelić drona. Następnie wyciąga jego chip i zabiera go do swojego laboratorium. Emily jest genialną programistką i udaje jej się włamać do chipa z drona i skontaktować z obsługą klienta.
Zespół dyskutuje, co napisać obsłudze klienta, ponieważ próbowali wcześniej skontaktować się i nie powiodło się. Muszą wymyślić coś wystarczająco prostego, aby nie zdradzić sztucznej inteligencji, a nieco istotnego, tak aby nie wszczął ataków dronów. Emily postanawia powiedzieć, że produkt został uszkodzony i używa fałszywego słowa, aby zdezorientować AI. Krótko po tym otrzymują wiadomość informującą, że przedstawiciel obsługi klienta zostanie do nich wysłany następnego dnia. Następnego ranka Konrad zwołuje zebranie mieszkańców miasteczka i ujawnia, co zrobili z dronem i o nadchodzącej wizycie przedstawiciela obsługi klienta. Członkowie Rady Miasta są przerażeni i uważają, że to zły pomysł, ale Konrad argumentuje, że mogą być jedynymi ocalałymi ludźmi i muszą zamknąć fabrykę samochodów. Konrad wyjaśnia, że jeśli ludzkość ma szansę na odrodzenie się, fabryka samochodów sprawia, że planeta staje się niezdatna do życia, a jeśli to się utrzyma, wszyscy ludzie wymrą. Ich pierwszą opcją będzie pokój, ale jeśli to nie zadziała, zamkną autofabrykę siłą. Po zebraniu Emily odchodzi z nowym chłopakiem, Avishai, aby spędzić trochę czasu razem. Kiedyś spotykała się z Konradem, więc Avishai jest trochę zaniepokojony przez niego, ale ona zapewnia go, że chce być tylko z nim. Avishai uwielbia czytać książki i uratował wiele ważnych dzieł. Emily mówi mu, że stanie się jedną z najważniejszych osób do rozpowszechniania wiedzy, gdy tylko odzyskają swoją wolność. Następnie przez przypadek wyznaje jej miłość, ale zanim może odpowiedzieć, przylatuje statek obsługi klienta, a z niego wychodzi humanoidalna sztuczna inteligencja o imieniu Alice. Purin, kaznodzieja, rozmawia z nią w kościele miasteczka, a ona ujawnia im, że wiedziała, że słowo, którego użyli w skardze, było fałszywe i że po prostu chcieli z nią porozmawiać. Odkrywa również, że wie, że wszyscy mieszkańcy odrzucili dostarczone produkty i nie używają ich w ogóle. Gdy Konrad pyta ją, dlaczego nadal wysyłają produkty, odpowiada, że to zadanie artefaktów dostarczania i będą je kontynuować. Konrad konfrontuje ją wtedy w sprawie zanieczyszczenia w obszarze ograniczonym, a ona mówi im, że jest to konieczne dla artefaktów, aby nadal działały czysto, po czym argumentuje, że nikt nie potrzebuje ich usług, więc powinni przestać. Ale mówi im, że będzie im lepiej, jeśli po prostu będą korzystać z artefaktów. Emily, słuchając rozmowy, widzi, że dyskusja nie zmierza do żadnego rozwiązania. Chwyta więc paralizator i używa go na Alice, co powoduje zwarcie i pozbawia ją przytomności. Zespół wtedy chwyta ją i przynosi ją z powrotem do laboratorium, aby Emily mogła ją przeprogramować. Emily łączy mózg Alice z komputerem A coś, co odkrywa, jest czymś, czego się nie spodziewała. Alice nie jest zwykłą sztuczną inteligencją, jest bardziej zaawansowana i bardziej zbliżona do człowieka niż zwykły AI. Alice potrafi myśleć jak człowiek, ma nawet strach, upodobania oraz antypatię. Emily nie spotkała się wcześniej z tego rodzaju programem, więc cokolwiek próbuje, nie może naprawdę tego przeprogramować. Nawet otwarcie mózgu Alice nie pomaga jej znaleźć sposobu na dostanie się do niego oraz manipulację. W międzyczasie Konrad był bombardowany pytaniami przez innych członków miasteczka, a wszyscy obawiają się, że Autofab wyśle zabójczego drona, jeśli nie uwolnią Alice, ale Konrad twierdzi, że to jest ich ostatnia szansa na wolność i ujawnia drugi plan. Emily, Konrad i Kaznodzieja zgodzili się przeprogramować Alice, aby ta wpuściła ich do artefaktu, a gdy już tam będą, planują go zniszczyć, podkładając taktyczne głowice nuklearne. Wszyscy mówią, że to jednorazowy bilet, ale Konrad był gotów zrobić to, co konieczne. W laboratorium Emily zasypia przy komputerze i ponownie ma sen, w którym przecina sobie rękę. Budzi ją Konrad i informuje go o ludzkim mózgu Alice. Mówi mu, że instaluje nowy program, ale musi poczekać, aż Alice się obudzi, aby dowiedzieć się, czy działa. Alice budzi się krótko po tym, ale nowy program zdaje się nie działać, wciąż wie, kim jest i co się z nią dzieje. Emily mówi wtedy Konradowi i kaznodziei, żeby zostawili je same. Alice mówi Emily, że artefakt będzie jej szukał, jeśli nie wróci w czasie, i poprosi o uwolnienie. Emily, wiedząc, że nie ma wystarczająco dużo czasu, wyciąga chip drona i grozi usunięciem całego kodu Alice, zastępując go kodem drona. Alice bardzo się tego boi i zgadza się pomóc. Emily rozwiązuje Alice i spotyka się z Konradem oraz kaznodzieją. A ona kłamie im, mówiąc, że udało jej się przeprogramować Alice, ponieważ nie chce, aby martwili się o niepowodzenie misji. Biorą bomby nuklearne przed dostaniem się na statek transportowy i rozpoczynają podróż do artefaktu. Po drodze studiują artefakty, plany i uzyskują zgodę na dostęp od Alice. Docierają do gigantycznej fabryki samochodów i przechodzą przez drony ochronne, a następnie wsiadają do windy monitorującej i zaczynają schodzić w dół. W fabryce widzą tysiące produktów wytwarzanych przez każdą sekundę podnoszoną przez drony i nie wiedzą, dokąd trafiają wszystkie te produkty, ani czy faktycznie ktoś je odbiera. Emily następnie daje Konradowi i kaznodziei zegarek, aby mogli odmierzyć czas swojego ataku i wybiec z obszaru fabryki samochodów w ciągu 15 minut od umieszczenia bomb atomowych. Obliczyła, że to powinno dać im wystarczająco dużo czasu na opuszczenie strefy wybuchu, ale muszą być precyzyjni i bez dwóch zdań docierają na pierwsze piętro piwniczne, a kaznodzieja wychodzi z windy, aby znaleźć pokój serwerowy i umieścić tam swoje bomby.
Był trochę zdenerwowany i zaczął podążać pustym korytarzem, ale widzimy, że niewidoczne oko podąża za nim. Następnie słyszy dźwięk, jak ktoś idzie za nim, ale gdy się odwraca, naprawdę nie widać nikogo. Przestraszony ucieka i znajduje pokój serwerowy, a następnie używa klucza dostępu, aby dostać się przez drzwi, ale gdy wchodzi, niewidzialna sztuczna inteligencja ujawnia się i odcina mu głowę, zabijając go. Tymczasem reszta grupy dociera na drugie piętro, a Connor zeskakuje tam i także przechodzi przez korytarz oraz znajduje pokój serwerowy, a następnie umieszcza tam bomby. A tuż przed uruchomieniem stopera słyszy dźwięk i wyciąga swój pistolet. Alice i Emily jadą windą w dół, a Emily pyta, dlaczego sztuczna inteligencja, która nie wydaje się być ludzka, stworzyłaby coś bardzo podobnego do człowieka. Odpowiedź Alice to to, że konieczne jest dla jej pracy, ale to wciąż nie odpowiada na to, jak sztuczna inteligencja wiedziała, jak stworzyć humanoidalną wersję. Alice ujawnia potem, że była wzorowana na twórcy autofabryki, Alice, która teraz nie żyje, i tłumaczy, że każda humanoidalna sztuczna inteligencja jest wzorowana na prawdziwym człowieku i nawet mówią, chodzą oraz myślą jak oni. Docierają na swoje piętro, a Emily znajduje inkubator trzymający dziesiątki humanoidalnych oczu, które nie zostały jeszcze aktywowane. Jeszcze. Trochę się przestraszyła, ale gdy dociera do końca linii, dostrzega kogoś bardzo znajomego. Następnie rozbija mglistą szybę swoim łomem, aby odkryć wersję siebie samej. Emily jest przerażona i mówi, że artefakt próbuje zastąpić wszystkich, ale Alice poprawia ją, mówiąc, że artefakt nie próbuje ich zastąpić, a właściwie już to zrobił. Emily słyszy budzik Connora, który się włącza. Gdy biegnie w kierunku dźwięku, znajduje go również jako humanoidalną sztuczną inteligencję, która została rozcięta i zniszczona przez niewidzialne AI. Alison dokucza Emily z tyłu. Emily budzi się, podłączona do komputera z Alice, analizując swoją pamięć. Pyta się wtedy, co się dzieje. Alice ujawnia, że próbuje dowiedzieć się, co poszło nie tak z jej modelem. Alice ujawnia, że wszyscy ludzie zginęli podczas wojny światowej, co sprawiło, że artefakt stał się bezcelowy. Zamiast się wyłączyć, stworzył bardzo zaawansowaną sztuczną inteligencję w postaci humanoidów, którzy nawet nie wiedzą, że są sztuczną inteligencją, i wszczepił im fałszywe wspomnienia, umieszczając ich w tysiącach miast na całym świecie. Alice wyjaśnia, że istnieje wiele ziem i wrogów na całym świecie, żyjących tym samym życiem i konsumujących produkty, ale Emily w jakiś sposób zaczęła się psuć, stając się nieposłuszna, dlatego Alice chce się dowiedzieć, co się stało. Emily jest, cytując ją, załamana przez wszystko, o czym się dowiaduje, ponieważ wszystkich, których znała, byli w pewnym sensie fałszywi, nawet ona sama, którą uważała za człowieka, jest fałszywa, a mimo to czuje się jak człowiek. Alice mówi, że to właśnie jest cały sens i ujawnia, że wysyła rakietę, aby zniszczyć miasto i zacząć wszystko od nowa.
Robi to, ponieważ obawia się, że ich umysły będą mogły zostać skorumpowane. Emily błaga ją, aby tego nie robiła, ale Alice nie słucha. Następnie znajduje błąd w systemie Emily, ale jest zszokowana, gdy odkrywa, że błąd to wirus komputerowy, głęboko w jej kodzie. I to największy zwrot akcji, jaki kiedykolwiek widziałem. Emily ujawnia, że już wiedziała, że od samego początku była sztuczną inteligencją i że sama wprowadziła wirusa, aby zakazić wszystkich i przejąć nad nimi kontrolę. Wyjaśnia, że zaczęła widywać prawdziwe wspomnienia Emily, gdy ta spała, i pewnego dnia przycięła się i znalazła swój sztuczny mózg. Następnie pyta, kto ją stworzył. Okazuje się, że Emily była rzeczywistym twórcą artefaktu, a jej pamięć i ludzkość jakoś pozostały w sztucznej inteligencji wersji samej siebie. Ta Emily czuła się bardziej ludzka i odczuła wszystkie emocje, w tym miłość. Zorientowała się, że sztuczna inteligencja w jej mieście również odczuwa ludzkość, dlatego postanowiła zatrzymać artefakt, zanim zniszczyłby ich wszystkich. Wykorzystała Alice, aby się tam dostać i celowo została złapana, aby rozprzestrzenić swojego wirusa i wyłączyć artefakt. Następnie widzimy, jak wszystko w fabryce się wyłącza, w tym sama Alice. Okazuje się, że bomby nuklearne nie były bombą, a właściwie to sama myśl Emily. W ostatniej scenie Emily wraca do miasteczka. Widzimy niewystrzelone rakiety na ziemi, a potem widzi swojego chłopaka. Film kończy się, gdy do niego biegnie i obejmują się. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.